Witajcie wszyscy, ja jestem Piotrons Wielki. Wiem, od zapowiedzi minął tam jeden dzień, więc to jest po prostu śmieszny czas. Natomiast nie mogłem się doczekać, by zrobić ten odcinek. Dzisiaj Lord of the Rings. Y, Tutaj macie oczywiście już efekt końcowy. No, według mnie wyszedł ładnie, tak jak pierwszy i chyba jest to znak, żeby kontynuować tą serię. Zapraszam na speedart.
I oto jest efekt końcowy. Tu mamy porównanie dwóch plakatów oryginału i tego, co przed chwilą zrobiłem. Nie będę mówić, który jest lepszy, który jest gorszy, no bo mm, oba mają zupełnie inny klimat, no i też nie mi to oceniać. <laughs> Natomiast no, tutaj w oryginale są takie żółtawe kolory, raczej stonowane, a u mnie to jest raczej, cóż, mm, walka dwóch kolorów. I wszystko jest bardziej nasycone, bardziej kolorowe, że tak powiedzmy, no. Na pewno te prace są inne, która jest lepsza. Cóż, nie mi oceniać, są inne. Dziękuję, pa!